Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie w ten, no powiedzmy, że słoneczny majowy weekend. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym doświadczeniem, bardzo proste doświadczenie, mianowicie pasta do zębów dla słonia. Jedni nazywają to doświadczenie pastą do zębów dla słonia, inni mówią na to e, wielka beza. Ja bym się skłaniał raczej w kierunku tej drugiej nazwy. O co chodzi? Zapraszam na film, zobaczycie za chwilkę. Co będzie nam potrzebne do wykonania dzisiejszego doświadczenia? Otóż perhydrol, czyli nadtlenek wodoru, czyli stężona woda utleniona, e, zwykła woda. Oprócz tego będzie nam potrzebny jeszcze jodek potasu, płyn do mycia naczyń, no i jakieś naczynie, w którym to doświadczenie wykonamy. Ja mam tutaj kilka, mam jedno, mam drugie, mam trzecie naczynko. Po co? Zaraz zobaczycie. Zanim wykonam doświadczenie, chciałbym Wam coś pokazać. W małej, w małej parowniczce. E, otóż tak, słuchajcie, e, wleję sobie odrobinkę perhydrolu, dosłownie odrobinkę, i wsypię troszeczkę jodku potasu. Spójrzcie, co się dzieje. O, dzieje się. Trzeba wziąć chyba jednak ręcznik i się wspomóc. O, dzieje się. Jak widzicie, zapaćkałem sobie cały stół. No ale dobra, sprzątniemy i lecimy dalej. Co tu się wydarzyło przed chwilą? Otóż to, co przed chwilą zobaczyliście, w momencie, gdy do perhydrolu dodałem jodku potasu, zaczęła się wytwarzać bardzo duża ilość piany. O co chodzi? Otóż po dodaniu jodku potasu do perhydrolu, do nadtlenku wodoru, zaczął się z niego wydzielać tlen w postaci takich właśnie drobniutkich pęcherzyków, co przed chwilą mogliście zaobserwować. Zrobiłem to na taką maleńką skalę i bez środka spieniającego, po to, żeby Wam pokazać, o co w tym doświadczeniu chodzi. Jak widzicie, ręcznik, którym wycierałem yy, stół, zrobił się taki no brązowy, beżowy. To zabarwienie yy, wynika z tego, że yy, z jodu, z jodu, który się wytrącił właśnie z jodku potasu. Mamy właśnie taki kolorek. Yy, reakcja przebiegła dosyć gwałtownie, trzeba bardzo uważać, jak widzicie, ja mam rękawiczki, żeby się przy tym nie poparzyć. Yy, no i co? I tyle. Bierzemy się za robotę. W takim razie już właściwe doświadczenie wykonamy. Najpierw w skali małej, a potem, yy, potem wykonamy to w takim naczyniu. Wlejemy sobie odrobinkę perhydrolu. Żeby reakcja wolniej przebiegała, dodam odrobinkę wody, czyli troszeczkę zrobię słabszy roztwór. I do tego oczywiście środka spieniającego. Wymieszamy sobie to wszystko i dodamy odrobinkę jodku potasu. I czekamy na reakcję. Tak to mniej więcej wygląda. Wydziela się bardzo duża ilość tlenu, który jest właśnie dzięki płynowi do naczyń, który dodaliśmy, zamienia się właśnie w taką pianę. Ta piana ma takie zabarwienie, jak widzicie, żółto-brązowe, to właśnie od jodu. No i jak widzicie, to wszystko paruje, czyli podczas trwania tej reakcji wydziela się dosyć spora ilość ciepła. To zrobiliśmy na taką małą skalę. Ja sobie teraz tu ogarnę i za chwilkę zobaczycie coś w skali znacznie większej. Zapraszam. Stół ogarnąłem, przygotowałem sobie już też cylinder i robimy doświadczonko już w takiej w miarę porządnej skali. Lecimy. Wlewamy sobie perhydrol. Tak myślę, że ze sto do stu pięćdziesięciu mililitrów wlejemy. O, powiedzmy, że tyle wystarczy. Do tego dodamy płyn do mycia naczyń. O, może jeszcze trochę. Wymieszamy sobie. Odrobinkę wody, żeby to za szybko wszystko nie przebiegło. I jodek potasu. Uwaga, ja się odsunę. trzy, dwa, jeden, start. Jak widzicie, ilość tej piany jest po prostu ogromna. Ona <laughs> zaczyna... Spójrzcie, co się dzieje. No i cały czas nam ta piana sobie tutaj jeszcze wyłazi. Ona jest bardzo gorąca, jak widzicie, to wszystko paruje. Słuchajcie, to był eksperyment w skali takiej domowej. Natomiast teraz zapraszam Was jeszcze na dwór. Wykonałem coś takiego, już wcześniej sobie wykonałem. Eksperyment na skalę taką no dosyć, dosyć dużą, gdzie wytworzyliśmy taką ogromną bezę, która ma no mniej więcej półtora metra średnicy około.
To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Bardzo dziękuję, że zechcieliście obejrzeć kolejny eksperyment w moim wykonaniu. Zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jest już nas prawie trzysta, dwieście dziewięćdziesiąt osiem na ten moment, jeżeli się nie mylę. Zachęcam do oceny mojego filmu. Jeżeli film się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę i zapraszam na kolejne eksperymenty. Aha, na koniec jeszcze słuchajcie, udałem się na łąkę w to miejsce, gdzie robiłem wielką bezę, po to, żeby zobaczyć, jak to wygląda po kilku dniach. No i wrzucam Wam tam na koniec dwa zdjęcia, zobaczcie, jak to wygląda. Okazało się, że nasza beza, nasza piana stała się świetnym środkiem chwastobójczym. Także do następnego eksperymentu, do zobaczenia, cześć!